Cześć, witam Was na moim dzisiejszym filmiku. Na tym filmiku yy, porozmawiamy o planach na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Co zamierzam? Zamierzamy tutaj zrobić, tak? Przy tym domu. Plany są dosyć ambitne, nie wiem, czy wszystko uda się wykonać, no ale pokrótce. Yy, po pierwsze za, yy, mamy zamiar tutaj oblecieć to naokoło. Jak możecie zobaczyć, yy, przez dekarza nie jest to dokończone, deskowania nie ma. Wszystko naokoło, jak i w środku zabezpieczyć przed jakimiś zwierzątkami, kunami i tym podobne. Yy, czym tu będę zabezpieczał? Kupiłem taką siatkę na Allegro i po prostu yy, to siatką będę zabezpieczał, jak są szersze przestrzenie. A ogólnie tutaj yy, z blachy takiej dachowej jakieś odpady pociąłem i będę wyginał. I tutaj jak jest jakaś yy, z desko yy, czołowo yy, są deski deskowania, to są przerwy, tak? Tutaj te wszystkie przerwy yy, zakryję tymi blachami i, i to się ogarnie, tak? Co jeszcze tutaj mogę wam powiedzieć, co tu będzie ogarnięte yy, w tym temacie. Na zewnątrz to jeszcze ten nieszczęsny próg od drzwi. Tam idziemy. Dzięki bardzo za, za te pomysły, tak? Tutaj będzie niezła rzeźba. Jest około sześć centymetrów. To też będę ogarniał na wiosnę. Yy, na jesieni będzie ogarnięte tutaj w łazience yy, karton gips, to będzie na, zrównane, tak? I będę starał się położyć płytki tu wszędzie na ścianach i na podłodze, gdyż wiadomo, nie musi być to jakoś na szóstkę położone, a fachowiec też nam wiele razy na szóstkę nie zrobi tego. A dużo pieniędzy w kieszeni zostanie. Co jeszcze tutaj, jaki plan jest? Yy, yy, powycinanie yy, tych otworów wentylacyjnych we wszystkich kominkach. No i oczywiście tutaj yy, podłogówka cała, tak? Yy, to w lato. Yy, styropian wcześniej położymy na wiosnę. Yy, posadzki w sierpniu, wrześniu, żeby to jeszcze zdążyło wyschnąć. I, i co jeszcze tutaj będziemy działać? Tutaj to posadzki. To wszystko. No i jeszcze, tak jak mówiłem, tutaj te kominki wentylacyjne, dziury wentylacyjne. Na poddaszu chciałbym jeszcze wszystko też zabezpieczyć przed tymi kunami czy innymi zwierzątkami, nigdy nic nie wiadomo. Podobno w stu procentach się nie da tego zabezpieczyć, ale warto. I jeszcze chciałbym te okna dachowe uszczelnić, po dekarzu to wszystko zrobić.
I ogarnąć ten dach do końca, tak. I chciałbym tak potem na jesieni czy tam w zimę już sobie podgrzewać troszkę i to wełnę kłaść, gdyż jak posadzki wyschną, to można już działać, tak? Nie będzie tej wilgoci. I profile mogę już tutaj sobie yy, przykręcać, tak? Grzybki, wytyczać wszystko, żeby później na gotowo, jak już będziemy yy, blisko zamieszkania, karton gipsy przykręcić, yy, wszystko yy, przygipsować, tak? Siatka i te sprawy. No i ogarnąć tak temat na gotowo później, już szybko będzie, tak jak wszystko tu sobie. Najgorsze to przygotowania, tak, yy, profile, wypoziomowanie tego wszystkiego, grzybki. Ale to też będę robił sam, gdyż kilkadziesiąt tysięcy za samo ocieplenie poddasza, karton gipsy, wełna się zaoszczędzi na robociźnie. A wiadomo, że każdy fachowiec, no pseudofachowiec nam to dobrze nie zrobi. W większości będzie to zrobione źle. Oczywiście trzeba będzie tej wełny dokupić. Yy, będę dawał osiemnastkę lub dwudziestkę, gdyż krok jest od dwudziestki dwójki. No może dwudziestkę dam tak i upcham i później na to dziesiątkę jeszcze, gdyż w projekcie jest trzydzieści centymetrów wełny. Będę się musiał odsunąć. Tej wełny jeszcze nam brakuje. Co jeszcze tu będziemy działać? No, jak najwięcej będziemy starali się zrobić. Muszę tu pokombinować cały czas, co się dzieje, tak? Kombinuję coś się. Jeszcze tutaj to rynnę będę chciał obsadzić. Tutaj jest już wszystko narysowane, mniej więcej kreska gdzieś tam jest na ścianie. Przy oknie będzie. Tutaj wyprowadzę to żółtą rurę, żeby to już nie ciekło. A, jeszcze bardzo ważna sprawa. Parapet jeszcze będę chciał obsadzić i kupić, także nie będzie tu wiele, czy tam dużo parapetów, ale dajcie znać, jakie macie parapety, to też będę starał się ogarnąć, gdyż jak możecie zauważyć, yy, zielenina nachodzi tutaj wszędzie. Zacieka. O, tutaj to już masakra jest. Zielono się robi, bo ścieka to wszystko i, i jak wiadomo nie wysycha. Tu też niezła zielenizna się zrobiła. Zacienione miejsce i zobaczcie. Trochę zielono. Ale cóż, no zobaczymy, co uda się zrobić. Tak, plany są ambitne, ale wiadomo, różnie to bywa, tak. Wszystkiego nieraz nie uda się zrobić, ale to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.